Witajcie, z tej strony Wilczek Wolf.
Oczekiwać nie wiadomo czego.
Witam Was na moim kanale. Dzisiaj robimy szybki opening i duo z Trzenixem. No także zacznijmy może od tych trzech boksów. Zmotywowało mnie to, że przed chwilą...
Wylosowałem Jackie.
No właśnie.
No i pięknie. O, jeszcze mam, mam upgrade na Penny, a miałem tylko moc drugą.
Ale ja już widzę, że nic mi z tego nie wypadnie.
I tak się obawiałem nią grać.
No mówiłam, że nic oprócz gemów. Ja już nie chcę tych gemów. Real.
Jak to nie chcesz gemów? Daj mi gemy, jak nie chcesz.
No, za dużo ich jest.
Dobra, gramy?
Zaczekaj, muszę zobaczyć sto wiadomości na klubie. <laughs>
To wiadomości na klubie?
Tak.
To ty na jakimś innym klubie jesteś niż ja? Dawno ci widocznie nie było.
<laughs> Dlaczego ty cały czas piszesz super, super? A tutaj pomyliłam Discorda z tym, okej. <laughs>
Dawaj. Nowi ludzie dochodzą, może ktoś zlajkuje.
A nie, zaczekaj, ja muszę...
Ty, no już nacisnęłaś, to co chcesz zrobić? No dlaczego wyszłaś?
Bo ja teraz dobijam... Na kim? Najwięcej pucharów. Ja teraz dobijam Barleya na piętnastą.
Dobra, a ja Piper.
No to nie, nie powiem, że to jest dobry team, ale też nie powiem, że jest zły.
Co jest złego w tym teamie?
No nie wiem, po prostu. Ale z drugiej strony mamy... I ty, i ja mamy daleki zasięg, nie?
No. Tylko ja robię, ja lubię taki zasięg rozdziabiony, nie? Taki, jak to nazwać, potrójny bardziej niż pojedynczy, a Piper ma pojedynczy. Padłem. Ty też. <laughs> Po co my się tam pakowaliśmy? No ale dobra. Jeszcze raz.
Tak.
<clears throat>
Mówiłem, że to nie będzie zbyt dobry team.
Weź przestań. Bo, bo raz przegrałaś.
Co?
Po prostu się nie pakujmy, jak widzimy, że
Myślę, że tam na boku będzie skrzynka.
tak szło dwóch przeciwników, jeszcze dwóch mocnych. Tak naprawdę, bo ten, jak on tam, Daryl, tak?
No.
No to jest całkiem ciężka postać, no.
Dobry. Ja już dobiłam niestety Daryla na piętnastą.
On ma,
Teraz będzie na dwudziestą.
on ma strasznie
O!
ulta takiego,
Kto? Daryl?
no.
Tam jest Rosa, tu jest ta Tara.
Ja sobie spokojnie mogę z tych tych bić. Może to nie jest zbytnio mapa na Barleya, no ale może być.
Kurde, zdedłem, no.
Serio?
Ale mnie rozwaliła bezczelnie.
To ja uciekam, niech oni się tam biją.
A jeszcze pięć drużyn jest, kurde, no.
Nie. Mocne. Nie idź za mną. Co ty sobie myślałeś?
No nic, rozwaliłem go, nie?
Gosh, no tak, no ale... Jeszcze.
Dawaj, dobij tego ninja. To jest pewnie jego ziomek.
No bierzemy tego bossa. Co nam tam?
No co nam tam?
Serio on cię zabił?
No ja mam słabą moc. To przecież to jest, wiesz, świeża postać.
<gasps>
O. Ładnie poszłaś. Dobra, gramy. Czyli mamy minus jeden w, to, w totalu.
What?
No tak, bo w pierwszą mieliśmy minus trzy, teraz dwa.
Co? Ty dostałeś minus dwa?
Nie, dwa dostałem.
Aha, ja też teraz dwa. Ja na razie mam minus... Minus dwa. W tych gierkach pomogłam mu tylko, kurde, roz... Oh my god, rozwaliłam go, teraz rób za mnie go. O nie, przypadkiem rzuciłam ulta, super. Super.
Też.
Znowu zapomniałeś.
Nie, przez przypadek rzuciłem ulta.
Sześć, pięć, cztery. Naprawdę nie opłacało się rzucać tego ulta.
No jak to jest, że ja nie mogłem go jeszcze uderzyć, a on mnie już mógł uderzyć? Co za poracha.
Mhm.
Ej tam. Dobra, w bilansie kolejny minus trzy, czyli mamy już minus cztery z powrotem. Nie wyjdziemy na plus, czy co?
Nie wiem.
Dawaj, graj. To tylko punkty, nie ma co się... Co jest? Padł internet?
Nie wiem. Nie? Ej, teraz nie mogę wyjść, dopóki ty nie naciśniesz. Oh my god.
E, coś się stało z internetem. W takim razie chwilę sobie poczekamy.
No nie no, przecież padł internet, to do kogo ty mówisz?
Niech to padł internet.
No nie działa internet.
Ale ja nie nagrywam live'a.
A.
<laughs> No także no.
No już działa.
No już działa.
Ale padaka.
No bo tak, no. No dobra, zaraz będziemy kontynuować, tylko może ja zmienię zadymiarza. Tak, co do Jackie zdecydowanie.
I ja gram Piper, tylko musiałem wziąć, żeby mi się brawler nie świecił.
To ja sobie może... No... Shelly chociaż nie będzie aż taka zła. Jak będziemy przed kimś uciekać, to będę miała przyspieszonko.
Dobra. Po co nagrywasz?
Ehm, nagrywam...
No?
Bo nagrywam szybki opening. Także to ostatnia gierka raczej. O nie, może... Nie. Nie, nie. Nie, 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 nie. Akurat mi oko zaswędziło, kurde. Musiałeś.
E, daj spokój, tam nic mi nie idzie, kurde.
Idealnie.
Poszedłem tam, gdzie, wiesz, miałem cztery, dwóch przeciwników od dołu i dwóch od góry.
No. Widzisz ten cień? Co to jest za cień? Dziwne. Ciekawe, co się stanie, jak tu wej... O kurde, ja teraz... Uwaga!
Ty no jedną bombą mnie rozwalił?
Yy, dlatego, bo to był ult.
No ale co to za różnica?
Miałeś innego cube'a.
Ty no co ty robisz?
Co?
Co ty robisz?
Co?
No szczerze, powiedz mi, co ty robisz?